A teraz tak do Was. Wstałam rano i mówię, oho, <laughs> coś się wydarzyło. Ale później, no później pojechałam zobaczyć tą, ten pałacyk i powiedziałam tylko dwóm osobom, że dzisiaj mi milion followersów pyknęło. I Oliwka I C U zrobiła mi taką niespodziankę, zostawiła mi balony pod drzwiami. I tak mi się łezka wokół zakręciła i w ogóle jak tak sobie pomyślę, milion to jest, to jest bardzo dużo ludzi. <laughs> I czasami do mnie to nie dociera, przysięgam wam, nie dociera to do mnie, że tyle osób mnie ogląda, że wczoraj weszłam w statystyki i mam sto czterdzieści dwa miliony. sto czterdzieści dwa miliony raz, raz sto czterdzieści dwa miliony razy, nie wiem jak to powiedzieć, razy został odtworzony mój profil, otworzony mój profil w przeciągu ostatnich trzystu. Wiecie, ja nie mam żadnego konkretnego planu, celu, strategii marketingowej, nie mam P R-owców. Mam agentkę, która mi pozwala robić co chce. Ona mi w ogóle nic nie narzuca. Po prostu ja sobie wrzucam, gadam o czym chcę, robię co chcę i tak, o, tak nasza relacja funkcjonuje. I nie jest mi nic narzucane. Ja po prostu tak sobie tu pierdolę. I, a wam się to <laughs> ewidentnie podoba, albo po prostu bardzo dużo ludzi jest ciekawych, ale chcę powiedzieć, że jest mi bardzo miło. Bardzo, bardzo miło, że tyle osób wchodzi, pisze do mnie, lajkuje i, i doceniam to na maksa, bo w dzisiejszych czasach, jak wiecie, ja w ogóle chciałabym taką jeszcze jedną rzecz powiedzieć, bo, ym, a, bo wczoraj dostałam taki komentarz i on nie był miły, ale ja chcę powiedzieć, odnieść się do tego, ponieważ taką cudowną myśl mi to nasunęło. I ten komentarz brzmiał tak, że no kiedyś to byłaś top modelką, a teraz wrzucasz gówniane reklamy i tyle z twojej kariery. Czy naprawdę aż tak głodujesz, że musisz to robić? Przysięgam, tak brzmiał ten komentarz. I ja wam powiem tak. Mm, zarabiałam mm, dobrze, gdy byłam modelką, zarabiam dobrze, gdy tą modelką już nie jestem. Natomiast to, co się zmieniło i to, co te gówniane rekl-, gówniane reklamy, jak to ta pani powiedziała, mi dają, to to, że mogę być więcej czasu w domu. I gdy byłam modelką, to ja bardzo dużo podróżowałam, co dało mi y, ogromne doświadczenie. Nauczyłam się języków, kultur różnych, poznałam cudownych ludzi, ale mnie nigdy, nigdy nie było w domu i ja nawet nie mogłam sobie ugotować śniadania w jednym miejscu, obiadu, zrobić zakupów. Ja marzyłam o takim stabilnym życiu I gdy przeprowadziłam się do Polski i rzuciłam modeling, to moje życie się totalnie zmieniło i może faktycznie wrzucam dużo tych reklam, ale to już wielokrotnie powtarzałam i ta pani pewnie mnie nie obserwuje, która to napisała. Ja bardzo dużo pieniędzy, które zarabiam, przeznaczam na różne cele i yy, co miesiąc wysyłam przelewy właśnie z tych współprac na schroniska, na y, zrzutki, na pomagam, pomagam domom samotnej matki, naprawdę, więc ja z czystym sercem chodzę spać. E, ale może to wygląda, jakbym bardzo dużo reklam wrzucała i nie wiadomo co. Ale to, co mi też dało, y, że już nie jestem tą modelką, to to, że mam nareszcie normalne życie takie rodzinne, że mogę, wiecie, siedzieć w domu z dzieckiem, odwiedzać moich rodzi- rodzinę, która jest godzina stąd i, yy, i mogę obudzić się w swoim łóżku i zasnąć w swoim łóżku. I to jest cudowne i fajnie, że ten etap, fajnie, że ten etap modelingu się zakończył, że przeżyłam to, że mam ten bagaż doświadczeń i fajnie, że mam ten kolejny etap, gdzie jestem mamuśką, influencerką i tutaj właśnie mnie oglądacie, obserwujecie, wspieracie, wymieniamy się doświadczeniami, jakimiś opiniami, testujemy razem produkty i śmiejemy się, i wygłupiamy i w ogóle. Więc dziękuję Wam bardzo, że ze mną jesteście. Mam nadzieję, że teraz pięć tysięcy ludzi mnie nie odobserwuje, <laughs> bo mi będzie wstyd. A jak tak zrobią, to znaczy, że mnie nie lubili. Dziękuję Wam bardzo z całego serca. Ja wracam do oglądania sobie telewizji, bo synek śpi i mam taki moment dla siebie. Love you guys. Thank you so much. Oh, I almost forgot. Thank you everybody for one million. And um, what else? I don't know. I'm just really excited and I appreciate you all.
Lecę na spotkanie i jadę zobaczyć pałacyk. Pałac, nie pałacyk. Jest to pałac, umówmy się, który chcę wynająć na moją rodzinę, bo będzie to trzydziestka i będzie grubo. <laughs> Ale nie będzie telefonu, wszystkim zakażę nagrywania i zabiorę wszystkim telefonów, więc nie zobaczycie, co tam się dzieje.